Dzień dobry, dzień dobry, witam bardzo serdecznie, drogie rybeńki, z tej strony Kamila, Inner Vision Tarot. Położymy karty na styczeń dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku dla Was, moi drodzy, dla wszystkich osób spod znaku ryb, tych, które mają słońce, księżyc czy ascendent w rybach również. Pamiętajcie, że to jest czytanie ogólne, więc może nie rezonować z każdym i najprawdopodobniej tak będzie. Jeżeli tutaj się odnajdziecie, to fajnie, jeżeli nie, potraktujcie to po prostu jako em, film rozrywkowy e, i zajrzyjcie dla, na czytanie dla Waszego księżyca bądź, em, bądź ascendentu. Mm, zachęcam do obejrzenia innych filmów na kanale, ponieważ pojawiły się niedawno czytania roczne. Pojawiają się też e, czytania tygodniowe, także zapraszam, zachęcam do oglądania oraz do subskrypcji kanału, jeżeli jesteście tutaj po raz pierwszy. Moi drodzy, najpierw wyciągamy kartę em, wyroczni jednorożcowej na ten miesiąc dla Was. Drogie ryby, drogie rybki, jak to będzie wyglądało? Jesteś błogosławiony przez majestat, wizję i moc. To jest bardzo opiekuńcza e, karta. Mm, zobaczcie, <laughs> podwójnie. <laughs> Podwójnie ją macie. E, I mm, ona bardzo Was wspiera do tego, żebyście z odwagą podejmowali kroki, inicjatywy, działania, decyzje, ponieważ jesteście wspierani i błogosławieni. Także macie tutaj wsparcie, korzystajcie z tego wsparcia. Tasujemy kartę tarota i patrzymy tarotowo, jak będzie wyglądał ten miesiąc dla Was. Jest to talia Mermaid Tarot, a nazwę talii zawsze macie w opisie filmu, jeśli ktoś byłby ciekawy. Zazwyczaj one są w opisach, mam też podaję linki, żebyście sobie mogli przejść do strony, zobaczyć, ile kosztują, kupić, jeśli macie ochotę. Styczeń dwa tysiące dwudziesty trzeci dla osób spod znaku ryb. Proszę o prowadzenie. Król Mieczy, czyli faktycznie są tutaj pokazane decyzje, potrzeba um, takiego zaangażowania się w sprawy, rozsądzenia. Może być ważna osoba z trygonu powietrznego, czyli bliźnięta, bądź wodnik, bądź waga. To są y, sytuacje związane z urzędami, ze szpitalami, sporo załatwiania, przebywania w takich, w takich rejonach. Wy jesteście pokazani w piątce denarów. No cóż, ja Wam mogę powiedzieć. Może być tak, że poczujecie swego rodzaju zubożenie. Może być tak, że przez te sprawy, które się tutaj wydarzają, Niestety albo odczujecie to w portfelu, albo w swoim samopoczuciu, albo w zdrowiu. Generalnie jest tutaj jakieś, jakaś strata, jakieś zubożenie. Pamiętajcie, że macie nad sobą boską opiekę i nawet jeżeli w życiu zdarzają się złe rzeczy, złe, trudne, bolesne, wymagające, często są to rzeczy, które są nieodzowną częścią życia, to jeżeli odwołujemy się do tej siły wyższej, korzystamy z jej wsparcia, zawsze jest nam raźniej, zawsze jest łatwiej, to też nam pomaga nadać sens tym wydarzeniom. Jeżeli mówimy o sytuacjach błahych, bo umówmy się, że problemy tam, nie wiem, jakieś finansowe, czy, czy jakieś straty, czy reklamacje, czy nietrafione zakupy, to są rzeczy błahe, bo pieniądz jest rzecz nabyta. Co innego zdrowie, co innego relacje, co innego bliscy, co innego takie rzeczy fundamentalne. Oczywiście pieniądze są niezbędne i absolutnie nie ujmuję wartości i znaczenia pieniądza w życiu. Wiem, jak to jest nie mieć pieniędzy, wiem, jak to jest mieć więcej, wiem, jak to jest martwić się o pieniądze, o zarabianie, wiem, jak to jest ciężko pracować, absolutnie wiem. Jednak umówmy się, wiem też, jak to jest stracić bliską osobę i wiem, jak to jest chorować i dużo bardziej wolałabym się mierzyć z pieniędzmi do zarobienia, wydania, czy odzyskania, czy spłacenia, niż z takimi tematami. Dlatego jeżeli mówimy o tak zwanych sprawach błahych, czysto ziemskich, ludzkich, materialnych, to ten król jednorożców i karta Jesteś błogosławiony przez majestat, wizję i moc bardzo Was zachęca do tego, byście zmienili swój punkt widzenia. Ponieważ w piątce denarów możecie jednak myśleć brakiem, em, korzystać z tak zwanej wyuczonej bezradności, rozkładać rączki i wchodzić w pozycję ofiary. A tutaj trzeba upomnieć się o swoją własną moc. Król Mieczy sugeruje, że jak najbardziej macie zdolności i kompetencje do tego, żeby swoje problemy rozwiązać. Również ta karta może mówić, że są najzwyczajniej w świecie drogi, środki, sposoby rozwiązania problemu, że nie ma sytuacji bez wyjścia. I może Wam w tym pomóc jakiś doradca, jakiś może urzędnik, ktoś z instytucji, może być to osoba, która ma wiedzę i może Wami pokierować. Dlatego jeżeli mówimy o sprawach do rozwiązania, nie mówię o sprawach, które są poza waszą kontrolą, bo, bo wiecie, nie uzdrowicie nikogo, nie, nie wrócicie komuś życia i tak dalej. Ale jeżeli mówimy o rzeczach do rozwiązania, to bardzo ważne jest, żebyście zobaczyli, że możecie to rozwiązać, że macie moc, że jesteście w stanie, że ta sytuacja wcale was nie przerasta. Jesteście więksi niż ta sytuacja. W tym miesiącu, przede wszystkim w pierwszej połowie miesiąca, mamy sporo retro, retrogradacji, Merkury w retro, mamy mm, Marsa w retro jeszcze. To nas bardzo osłabia, ale pamiętajmy, że to jest wrażenie i że to minie. Dlatego bardzo proszę nie zadomowić się w energii takiego rozciapciania, bo może tak być. Nie ukrywam, sama w takiej jestem. No ale słuchajcie, trzeba tutaj realnie spojrzeć na sytuację, przywołać się do rzeczywistości, przypomnieć sobie, że każda zła chwila minęła. W waszej głowie dwie karty. Osiem buław i arcykapłan. Będziecie bardzo dużo załatwiać, jeżeli chodzi o urzędy, jeżeli chodzi o sprawy formalne, jeżeli chodzi o szkoły, uniwersytety, szpitale, sprawy rodzinne. Sprawy są w toku, bardzo dużo na głowie. Również jest tutaj pokazana osoba z trygonu ziemskiego, dosłownie osoba spod znaku byka, mająca silnie zaznaczonego byka w swoim horoskopie. I z tą osobą będziecie musieli pewnie jakoś pertraktować, rozmawiać, negocjować. W podstawie tej sytuacji, z czego to się wszystko bierze? Cztery buławy. Prawdopodobnie mamy tutaj sprawy rodzinne, małżeńskie, domowe. Wydatki domowe są pokazane, rachunki do zapłacenia. Może Wam trochę dać po kieszeni ten, ten styczeń. Może być też tak, że jakiś członek rodziny, domownik, niekoniecznie człowiek, może być to zwierzę, może choruje, może trzeba tutaj właśnie udać się do specjalisty, bądź coś w domu jest uszkodzone i potrzeba specjalisty, potrzeba naprawy. Król Mieczy jest specjalistą w swojej dziedzinie. Nie zawsze to jest lekarz lub prawnik lub urzędnik. To może być, w moim tarocie to może być również hydraulik. No nie? Co odchodzi do przeszłości? Trójka mieczy. Yy... No naprawdę zabierzecie się do działania, rybki. Pomimo tej piątki denarów. Może być tak, że piątka denarów tak wjedzie w tym tygodniu, przepraszam, nie w tym tygodniu, tylko w tym miesiącu, w styczniu, albo ona trwa już tak długo, jakieś poczucie właśnie bezsilności, braku, um, takiego bezsensu może też, albo przytłoczenia, albo, albo problem zdrowotny trwa tak długo, że wy chyba macie dość. I ta trójka mieczy, która myślę blokowała w rozwiązaniu sytuacji, albo jest to jakaś, jakaś sytuacja w tym miesiącu się wydarza, która rozwiązuje konflikt. Czyli na przykład ktoś zachoruje, ale na przykład po to, żeby zjednoczyć rodzinę.
Może tak być. Bądź po prostu wchodzi jakaś sytuacja zastępcza. Inny jakiś problem nie był możliwy do rozwiązania, bo nie było możliwości, bo nie było umiejętności rozmowy, bo nie było kompetencji, bo nie było dobrej woli, bo nie było odpowiedniej intencji. Okej, czasami tak się zdarza, ale wchodzi jakaś inna sytuacja zastępcza, która pozwala nam przepracować na przykład karmę, bądź no, zwyczajnie jakoś rozwiązać taki życiowy problem, to niekoniecznie musi być jakaś potężna karma, to po prostu jest um, taki, taka sytuacja zastępcza. Często to są sytuacje wirtualne, które nie do końca jakby się wydarzają, one tylko nas testują w jakimś zachowaniu. Mamy się zachować w odpowiedni sposób, nic więcej z tego nie wynika, jakichś większych konsekwencji, sytuacja jakoś się fajnie rozmywa, rozwiązuje, nie jest, nie jest w dłuższej perspektywie problemem. Także paradoksalnie to wszystko jest bardzo dobrze i bardzo jesteście wspierani. Miejcie zaufanie, miejcie wiarę, że wszystko, co dzieje się w tym miesiącu, jest dla waszego dobra oraz po to, byście mogli wyjść z jakiegoś impasu. Zobaczmy, co przychodzi w tym miesiącu do was. Przychodzi trójka buław i jest to piękna energia ognista, związana z baranem, energia manifestacji, rozwiązania, działania, twórczości. To jest marzenie, realizacja marzeń, wyobrażenia, manifestowanie, afirmowanie i tak dalej. Ale tutaj mamy działanie, więc działamy na rzecz czegoś. Widać, że możecie się zjednoczyć z kimś albo zebrać w sobie siłę i ukierunkować ją na rozwiązanie problemu, na osiągnięcie zamierzonych celów. Piękna energia. Co jest wyzwaniem? Wyzwaniem jest sprawiedliwość, więc znowu w koło Macieju. Mamy tutaj ym, urzędy, terminy, ym, może tutaj być też takie poczucie niesprawiedliwości, powiem Wam. Czy ja mogę, nie wiem, komuś wybaczyć, czy ja mogę z kimś rozmawiać, jeżeli ktoś mnie nie przeprosił, e, czy y, to może być jakiś dylemat moralny, myślę. I jest to związane prawdopodobnie z członkami rodziny, mężem, żoną, ojcem, rodzeństwem, y, kimś bardzo bliskim z otoczenia najbliższego lub osoby tak bliskie, na przykład powiązane przez pracę, które są niemalże jak rodzina. Nie jest to rodzina krwi, ale jednocześnie jesteśmy, te, mamy taką silną tutaj zażyłość, że no trudno jest nie traktować pewnych rzeczy osobiście, no nie? Że już jesteśmy na tyle blisko, na tyle dużo tematów nas łączy, że nie da się odseparować emocji od rozumu, a jednak jest to wyzwanie, żeby chyba trochę te emocje zluzować. Powiem Wam, że nie ma tu żadnych kielichów i to nie jest czas raczej na emocje. Emocje mogą być zwodnicze.
To jest czas raczej na takie logiczne podejście do sytuacji. No oczywiście również wszelkie sprawy urzędowe, tam odpowiedzią jest księżyc. Dobrze się wszystko rozwiąże, mam takie wrażenie. Nawet jeżeli w tym miesiącu jakoś nie możecie otrzymać jasnej odpowiedzi, bądź w pierwszej połowie miesiąca nie jesteście w stanie otrzymać dokładnej odpowiedzi, nie wiecie co robić, sytuacja jest niepewna, jest zawieszona, to wszystko wydaje się, że bardzo dobrze się rozwiąże. Jest to trochę taki test zimnej krwi, test tego, czy w sytuacji stresowej będziesz w stanie zachować logiczne myślenie, jak się zachowasz w obliczu tej sytuacji. Co jest waszą siłą największą? Cztery kielichy. To jest świadomość, kiedy działać, a kiedy nie. Ogromna tutaj mądrość, ogromna lekcja w tym miesiącu dla was. Przede wszystkim właśnie związana z tematem, kiedy zadziałać, jak zadziałać, czy już warto działać, czy to wymaga mojej interwencji, czy nie. Czy chcę przyjąć ofertę, czy nie. Uważajcie, nie działajcie w popłochu, nie działajcie kierowani emocjami w tym miesiącu. Na pewno stracicie, jeżeli będziecie reagować impulsywnie. Jest takie powiedzenie, że mm, nie widzisz słonia, jeżeli jesteś zbyt blisko. I żeby zobaczyć pełną, pełen kontekst sytuacji, potrzeba nabrać dystansu. Żeby nabrać dystansu, potrzeba chwilki, potrzeba ochłonąć, potrzeba się z tym przespać, porozmawiać z kimś, żeby te pierwsze emocje opadły i wtedy dopiero widzisz pełen obraz, bo jak stoisz za blisko, to nie widzisz nic, tylko szarą skórę na słoniu. Zobaczmy, jak najlepiej wykorzystać i w co kierować czwórkę kielichów. W asa denarów. Piękne macie szanse i możliwości w tym miesiącu. Czy to będzie, wiecie, dobra decyzja finansowa, czy wykorzystanie sytuacji na swój, na swoją korzyść, czy to będzie nowa praca, czy rozwiązanie problemów finansowych, szeroko rozumianych, czy uniknięcie właśnie jakiejś wpadki finansowej najprawdopodobniej, bądź um, zachowania się w sposób krzywdzący dla siebie w pracy, w tematach związanych z pracą, zawodem i inwestycjami, pieniędzmi. Poprzez zbyt impulsywne zachowanie, zbyt pochopną ocenę sytuacji. Jeżeli będziecie w stanie Oddzielić ziarna od plew. Zobaczyć, czym warto się przejmować, a czym nie. Nie będziecie panikować, nie będziecie reagować zbyt pochopnie, zbyt pospiesznie. Dlaczego taka tutaj jest pospieszność? Zaraz zobaczymy, dlaczego to was tak ym, dotyka. Ja myślę, jak tak patrzę na te karty, myślę, że to dlatego, że dotyczy to osoby, którą bardzo kochacie, albo dlatego, że dotyczy to pracy, z którą się utożsamiacie. Czyli nie jest to po prostu praca, do której chodzę, zarabiam pieniądze. Bardziej to przeżywam, jest to dla mnie y, jakaś część mojej tożsamości, to stanowi o mnie. No nie, to, to, to nie jesteśmy oddzieleni od te, tej pracy, bardzo się utożsamiamy. Bądź pracujecie z osobą, która jest członkiem rodziny albo przyjacielem, no taki jak rodzina, no nie? Tak sądzę, że to dlatego tak was dotyka, dlatego tak możecie emocjonalnie zareagować. No ale zobaczymy, dlaczego jeszcze. Poza tym, dlaczego jeszcze tak byście mieli impulsywnie reagować? No, u niektórych to jest po prostu kwestia temperamentu. Król buław. Bo chcę mieć kontrolę, bo taki jestem w sumie, na przykład nerwowy, impulsywny. No to jeżeli wiecie o sobie to, że jesteście takimi osobami, że macie taki temperament, w styczniu zachęcam do tego, by uważać, jednak wstrzymać konie i nie reagować zbyt pochopnie. Co jest nieuniknione, co najprawdopodobniej będzie się działo dla rybek w tym czasie. Koło fortuny. Macie niesamowitą okazję do przepracowania karmy, do odpracowania czegoś, do zmiany em, sytuacji na swoją korzyść. To jest dla Was szansa i okazja. Jedyne, co może Wam przeszkodzić, to jest zbyt impulsywne działanie, podpadnięcie komuś e, przez niesubordynację jakąś w pracy. Ym, możecie zmienić sytuację na lepszą dla siebie, o ile nie będziecie działać zbyt impulsywnie. Wszystko da się załatwić. Mniej więcej taki jest przekaz dla Was. Jedyny problem to jest reakcja zbyt impulsywna, nerwowa, podpadnięcie komuś, zrobienie sobie wrogów, a ewentualnie takie pan-, taka paniczna reakcja, bo się boję, bo się martwię o kogoś, bo czuję, że nie mam kontroli nad sytuacją, bo dowiemy się dopiero za tydzień, no nie? I tutaj już palma odbija, bo nie mogę wytrzymać w takiej niepewności, w tym, że nie mogę zrobić. No to nie wiem, zajmijcie się czymś, przekopcie ogródek, cokolwiek, no nie? Żeby tylko nie po, z, z tej niepewności, z tych nerwów nie zrobić głupich kroków.
Ja wiem, jak to jest na pewno, wiecie, są słoneczne ryby, ale są takie ryby, które będą miały, nie wiem, ascendent w baranie, w strzelcu lwie, księżyc na przykład w znaku ognistym. No i co z tego, że rybka, czy raczek, czy skorpion, jak, jak na przykład księżyc jest w znaku ognistym i tutaj już naprawdę jest impulsywność, emocjonalność, wiecie, jak, jak fajerwerki. Prawdopodobnie będziecie musieli też sporo jeździć, przemieszczać się, załatwiać sprawy, chodzić tam, wiecie, od biura, od biura, od urzędu do urzędu, trochę od drzwi do drzwi możecie się odbijać w tym miesiącu, ale wszystko jest do załatwienia, o ile nie puści wam, nie puszczą nerwy. Co was może zaskoczyć? Prezent od losu w tym czasie. Paź mieczy, podpisy, umowy, yy, poznanie kogoś wartościowego, yy, wartościowe kontakty, dowiedzenie się, roz, yy, do, dowiedzenie się, nauka, zdobycie wiedzy, zdobycie informacji, które są wam potrzebne, będą wam potrzebne w przyszłości. Paź mieczy jako prezent od losu też może mówić, że odnajdziecie jakieś zaginione dokumenty, bądź jakaś sprawa, która długo była niewyjaśniona, się wyjaśni w tym czasie. Hmm. Odtajnione coś zostanie. Ktoś może wręcz dać wam argument do ręki. Trochę, yy, trochę <laughs> niecelowo, nieintencjonalnie. Yy, trochę głupio mam wrażenie, ktoś może się wysprzęglić z jakiejś informacji, wy dostajecie te informacje, możecie coś, wiecie, usłyszeć, dowiedzieć się, podsłuchać, ktoś przez przypadek coś przeczytacie, taka jakby wiedza wam wpada yy, i ktoś daje wam argumenty do ręki. Niektórzy będą musieli zawalczyć, nie wiem, ze szkołą, z, z, z um, uczelnią, dochodzić jakiejś sprawiedliwości i to się udaje. Powtórzę po raz setny, o ile nie puszczą wam nerwy, bo jak puszczą wam nerwy, to nie. Trzeba zachować zimną krew. No i dobra, no i podsumowanie tego miesiąca dla rybek. Król kielichów. E, może wam pomóc osoba em, najbliższa sercu, taka, z którą tworzycie związek. Jeżeli nie tworzycie związku, to em, inna osoba najbliższa, to wiecie, to może być wasz ojciec, matka, dziadek, nie wiem, ktoś, kto jest takim najbliższym wam człowiekiem życiowo. I z tą osobą warto jest się trzymać, być blisko. Może macie też takiego członka, macie takiego kolegę czy koleżankę w pracy, która, z którą nigdy nie mieliście żadnego problemu. Jest ta osoba bardzo taka podtrzymująca emocjonalnie was.
Może być również tak, że jeżeli będziecie świadomi swoich własnych emocji, pojawiła się czwórka kielichów i król kielichów, to jest bardzo, jeżeli pozytywnie spojrzymy na czwórkę kielichów, to ona jest byciem takim niewzruszonym, to jest luksus emocjonalny, emocjonalny taki, taki spokój, taka, takie platono, nie? Jest tak, jest spokojnie. Ani za nisko, ani za wysoko, jest w miarę równowaga, emocje są czasami nawet wyparte, czasami potrzeba wyprzeć emocje, żeby sobie z czymś poradzić, ale z królem kielichów sądzę, że to nie jest wyparcie, tylko raczej głęboka świadomość tego, co czuję, tego, co mi to robi, zauważenie, kiedy emocja pojawia się w ciele, kontrolowanie tych emocji, jak to się mówi, nie, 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 nie musicie kontrolować emocji, wystarczy, żeby one wami nie rządziły, żeby one wam, was nie kontrolowały. Bardzo ważne jest w tym miesiącu, żeby ktoś, jedna osoba więcej, żebyście jakby nie, nie dali po sobie poznać w pewnym sensie, to, to tak głupio brzmi, ale co czujecie, um, byście tym swoim światem emocjonalnym wewnętrznym umieli zarządzać, zarządzać i zachowali trochę takiej pokerowej twarzy i zimnej krwi. W każdym razie kończycie ten miesiąc w swojej energii, spokojni, zadowoleni, pozytywnie. I w tle również macie karty, które mówią o zwycięstwie. Zwycięstwie dzięki właśnie zimnej krwi, Królowa Mieczy. Dzięki racjonalnemu spojrzeniu na daną sytuację i takiemu niepozwoleniu, by was wytrąciła, by zajęła was. Jak komornik zajmujący mieszkanie. Bo te emocje, relacje też z drugą osobą, ktoś może was bardzo tutaj triggerować, możecie w relacji z drugą osobą, mogą wychodzić wasze najgorsze cechy, najsłabsze punkty ona może dotykać. To, to nie, może nie być łatwa relacja. E, także jeśli będziecie w stanie zachować tutaj racjonalne postrzeganie sprawy oraz taki chłód troszkę, to mamy szóstkę buław, mamy zwycięstwo. Kochani, życzę Wam wszystkiego, co najlepsze na ten miesiąc oraz nowy rok. Trzymajcie się ciepło. Przesyłam Wam buziaki. Do usłyszenia w kolejnych filmach. Pa, pa.